Trzy dni to czas, w którym można zrobić naprawdę, ale to naprawdę wiele. Ale co gdybym powiedział Ci, że istnieje pewien gracz, który właśnie w tym czasie obrał sobie za cel zdobycie trzech nowych, unikalnych, eventowych przedmiotów, wykonując przy tym również inne zadania i pokonując wszelkie przeciwności? Tym graczem postanowiłem zostać właśnie ja, a oto Anarchia. Dobra widzowie, jest środek tygodnia, środek eventu wielkanocnego, a ja postanowiłem, że <laughs> wbiję sobie randomowo na serwer właśnie w tym czasie i zdobędę wszystkie itemy wielkanocne, wszystkie itemy, nowo dodane itemy eventowe, no nie? Czy brzmi to nierealnie? No tak, w sumie to tak. Z rzeczy, które wiem, to mniej, mniej więcej wiem, jak działa ten event. Już sobie troszeczkę poczytałem post na Discordzie Anarchii i powiem tak, mam pewien plan, <laughs> myślę, że można tak powiedzieć. Co z tego wyjdzie? Nie wiem, zobaczymy. Tak jak słyszeliście, przez następne kilka dni zrobię absolutnie wszystko, aby zdobyć trzy nowe przedmioty eventowe. Jeśli mi się to nie uda, to będę musiał wykonać karę. Ale o tym trochę później. Tak jak mówiłem, czas jest w tym wszystkim bardzo istotny. A wszystko to rozpoczyna się właśnie od tego nowo dodanego, ważnego miejsca na Anarchii, jakim jest strefa wielkanocna. Po strefie wielkanocnej kicają różne króliczki. Wszystkie jednak łączy to, że z każdego wypada pisanka poziomu pierwszego. A do stworzenia pisanki poziomu trzeciego z najlepszym możliwym dropem będę potrzebował ich naprawdę, ale naprawdę dużo. Mamy tutaj te trzy nasze pisanki, które można zbierać w tym evencie. Można zbierać pisanki poziomu pierwszego, drugiego i trzeciego, no nie? Pisanki poziomu pierwszego, no to tutaj absolutnie nie ma sensu otwierać. Tutaj, no nie ma tu nic absolutnie, co mnie interesuje, ale pisanka poziomu trzeciego, no to to już jest naprawdę, no gruby drop, no nie? Tutaj są itemy, które mnie interesują i które chcę zdobyć, czyli nie, między innymi zajęczy miecz, marchewkowa kusza i silna wściekłego zająca. Oczywiście ta pisanka poziomu trzeciego jest, no, można powiedzieć, że najcięższa do zdobycia w teorii. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, dobra, ale przejdźmy do rzeczy. Po szybkim zapoznaniu się ze strefą zacząłem zbierać ukryte na niej pisanki, za których zebranie można było otrzymać tajemniczą nagrodę. To, czy otrzymam coś dobrego, nie było pewne, ale pewne jest natomiast to, że prawdopodobnie nie jesteś jeszcze na moim nowym Discordzie, na którym można znaleźć tekst trupaka, na którym aktualnie gram ja oraz inni twórcy, więc wypada jak najszybciej to zmienić, wbijając z linku z przypiętego komentarza. Po zebraniu wszystkich w nagrodę dostałem jedno lewe jajko, nad którego zastosowaniem nie będę się zbytnio rozwodził. Następnie zacząłem farmić pisanki z króliczków, jednakże nie trwało to długo, ponieważ dosłownie chwilę po tym, jak biłem na strefę, miał się rozpocząć pierwszy event, jakim był wściekły zając. Na czym to polega? A on na tym, że o godzinie dziewiętnastej w specjalnej jaskini miał się pojawić coś w rodzaju bossa. Nie wiedziałem o nim nic poza tym, że ponoć był silny i niebezpieczny. Drop z niego po prostu musiał być dobry, więc nie mogłem sobie tego odpuścić. I ile tu jest, jak to wygląda? Okej, dobra. Tu jest trochę osób, tu jest trochę osób, nie? No już mnie, już strzelają, nie? Już się palę. To, co, to czego chciałem uniknąć, ale dobra, cztery sekundy. Jest. Jest, top trzy obrażeń. Czego mogę... Okej. Aha, tu jest jeszcze T N T. Dobra, nie no, stary, ja mam takiego seta, że to mi raczej nic nie zrobi, tylko warto by się, warto byłoby się skupić na biciu tego zająca, a to jest naprawdę mega problem z tego, co widzę, bo on jest tak szybki. Dobra, uderzyłem parę razy. Jestem... Mam jedenaście. Czy to jest dużo? Nie wiem.
A dobra, jestem w miarę blisko niego z tego co widzę. W miarę się to... W miarę się udaje mi go bić. Tylko że w topce to aktualnie... Dobra, żeby tylko mi... Gracz Bobel zabił zająca, kurde. Czy ja coś z niego dostałem w ogóle? Nie dostałem absolutnie nic. No, nie wyszło. Po kilkuminutowej walce nie zyskałem absolutnie nic, a jedynie straciłem moje cenne zdobyte już wcześniej pisanki. Po tym niepowodzeniu po prostu wróciłem na mapę dalej farmić pisanki z króliczków, także z innych obecnych tam graczy. W pewnym czasie doszedłem do wniosku, że najlepsza jest miejscówka w rogu mapy. Bo wiecie, mogłem po prostu stać w miejscu, rozmyślając nad moim planem, robiąc coś w tle i co jakiś czas farmiąc swoje pisanki. Logiczne. Po kolejnej dosyć długiej przerwie wróciłem na spawna, by ulepszyć swoje pisanki na wyższy poziom. Wynik? Całkiem niezły, ale nadal było to dla mnie za mało, bo przecież chcę zdobyć najrzadsze i najdroższe itemy eventowe, których drop już taki częsty nie jest. Dobra, szybki update. Tak jak widzieliście przed chwilą, ulepszyłem sobie, no w sumie odblokowałem pierwszą pisankę poziomu trzeciego, nie? I to jest dopiero pierwsza z wielu na pewno pisanek, które zdobędę na te i w sumie inne sposoby. Kolejną sprawą z rynkiem jest to, że sobie przedtem przeglądałem rynek i naprawdę wszystko na rynku jest mega tanie, okej? Ja pamiętam mniej więcej, jak wyglądał rynek przed tym eventem. I naprawdę na przykład elitry, no jakieś dziesięć minut temu była elytra za sto sześćdziesiąt tysięcy, także <laughs> naprawdę mega tanio, nie? Mega tanio. Bo normalnie, jak na przykład tutaj widzicie takie ceny, to normalnie te elitry chodziły poza eventem po około dwieście, dwieście dziesięć tysięcy, no nie? Coś w tym stylu. A teraz no, no jest duża przebitka w cenach i tak jak widzicie, nie było źle, ale nie było też zbyt dobrze, bo potrzebowałem naprawdę zdecydowanie większej ilości pisanek poziomu trzeciego. I w tym momencie z powodu dosyć późnej godziny musiałem przerwać moją grę na serwerze, ale spokojnie to też wykorzystałem, bo zostawiłem konto na strefie A F K i z samej strefy oprócz kluczy czasu i innych itemków co godzinę można było wydrobić pisankę, co brzmiało wręcz idealnie. Po kilkunastu godzinach wróciłem i okazało się, że mnie wywaliło. Przez co oprócz diamentów i żelaza nie wydropiłem żadnej pisanki. Swoją drogą to pamiętacie pewnie, jak na początku mówiłem o tym, że mam pewien plan. I właśnie teraz nadszedł moment, w którym pierwszy element mojego planu musi wejść w życie. Powiecie teraz pewnie, że no dobra, przecież mogę siedzieć przez cały czas na strefie i farmić pisanki, aż do zakończenia eventu. To też robiłem, ale mój plan opierał się przede wszystkim na innych metodach zdobywania pisanek. I właśnie wracając do mojego planu, to pierwszym punktem było dostanie pisanki od kolegi. Spokojnie, spokojnie, nie zrozumcie mnie źle. Nie zupełnie za darmo, bo postanowiłem, że zaproponuję mu to, abyśmy właśnie o tą pisankę zagrali w kółko i krzyżyk. Na co on oczywiście się zgodził, ale dopiero wieczorem, więc do tego czasu, no nie zgadniecie, biegałem po strefie i farmiłem pisanki. Ale gdy wreszcie nastała pora pojedynku, byłem już w pełni przygotowany. No to ja myślę, że na początek, tak na dobry początek, możemy zagrać o jedną pisankę poziomu drugiego, nie?
Dobra, dobra.
Także pa, do tej skrzynki, co sobie przygotowałem wcześniej. I pa, ja daję jedną, ty dajesz jedną, nie? I są dwie. No i co? Ja gram dirtem, ty grasz drewnem, no i co? Pierwszy mój ruch, nie?
Dawaj, dawaj.
Ja stary czuję, że ja to przegram, nie? <laughs> Jestem... Jestem tak tragiczny w to. No dawaj, dawaj.
Hmm.
<laughs> Brat myśli.
A jest dupa.
No już chyba nikt tego nie wygra, tak mam wrażenie, nie?
No.
No tak, to, to możesz zebrać raczej.
Dobra, ja mam pomysł. Dawaj.
Dobra, teraz ja, nie? Patrz.
<clears throat>
W ten sposób. Ja się tam nie znam na taktykach.
Uuu.
<laughs> No to chyba jedna idzie do mnie, nie?
Ja pierdzielę, ale zwaliłem, nie założyłem, nie?
Lecimy jeszcze raz.
No dobra, dobra. To zacznij.
Dobra, no tego tu jeszcze nie było, no. Nie wiem, czego tu jeszcze mogło nie być, no.
No i dupa.
No i... No jest! A po, kil...
Kot mi, kot mi wszedł na myszkę.
po kilku razach, ale wyszło. Co mówisz?
Kot mi wszedł na myszkę.
<laughs> Nie no, ty to tak analizujesz, a ja szczerze, no, no farta mam, co mogę powiedzieć, no. <laughs> Jest fart. Jak widzieliście, udało mi się wygrać kilka pisanek, w tym jedną poziomu trzeciego. Ale to nie wszystko, bo dostałem też pewne wyzwanie. Mianowicie miałem przeteleportować się do losowej osoby z czatu, wyjść z trapa bez pomocy siekiery i przede wszystkim przeżyć. Nie powiem, jak to usłyszałem, wydało się dosyć trudne, bo wiecie, większość trapów na anarchii wymaga do ucieczki użycia siekiery. Po drugie, to ja nie byłem mistrzem w wychodzeniu z trapów, ale mimo wszystko postanowiłem podjąć się tego wyzwania, wiedząc, że jeśli mi się to uda, to mogę naprawdę, ale naprawdę dużo zyskać. Bo przecież moim celem jest zdobycie jak największej ilości pisanek, które później oczywiście otworzę. Myślę, że mam wszystko, co, co mogłoby mi się przydać jakkolwiek. Nie wiem, co mógłbym tu jeszcze wziąć, co mogłoby mi jakkolwiek pomóc przeżyć. Po prostu Marcin cztery jeden? Może, może być i on, nie? Dobra, zobaczymy. No i zobaczymy, gdzie nasz po prostu Marcin przetepa. Dobra. I w tym momencie postanowiłem zastosować taktykę, która może zdecydowanie zwiększyć moje szanse na przeżycie, czyli szybkie lognięcie i sprawdzenie, jak wygląda trap na replay modzie. Za pierwszym razem nie do końca mi to wyszło, bo wylogowałem się zbyt szybko i jedyne co zdążyłem zobaczyć to kawałek borderu. To jak się pewnie domyślacie, mogła być to tylko jedna opcja, czyli nielegalny trap. I tak właśnie było, bo gdy po kilku minutach zalogowałem się ponownie, to na miejscu nikogo nie było. A jeszcze przed pójściem na spawna ustawiłem sobie tam homa. Bo wiecie, jest szansa, że gracze tam po prostu kiedyś wrócą, no nie? Przy drugim podejściu było nieco lepiej, ponieważ trafiłem na dosyć słabego trapa, z którego bez problemu wytepałem się Horusem i po prostu sobie uciekłem. I mimo że w tym miejscu zadanie można by już uznać za zaliczone, to postanowiłem, że tepnę się ponownie, tym razem z nadzieją, że trafię na jakiegoś zdecydowanie trudniejszego trapa. Do tego ziomka. No i co on tam ma? O Jezu, stary, co to jest? A on tu leży, ty.
Czy mnie gonią? Chyba nie. No i tak to wygląda. No tu jest jakiś cave'ik większy. Nie no, szczerze ja bym zaliczył, ja bym zaliczył, nie? Nie było nic mo- <laughs> nie było mowy o <laughs> nieposiadaniu chorusów. Była tylko mowa o tym, żeby nie posiadać siekiery i jej oczywiście nie miałem. Czyli co no, myślę, że zaliczone razy dwa, żeby się upewnić, żeby nie było. O, tamto może takie naciągane trochę, no ale tutaj już no, to po prostu wyszedłem, nie? I gdybym miał lepszy item, to oczywiście pewnie ich bym zabił i tyle w sumie, tyle w temacie. W ten właśnie sposób moje zadanie zostało wykonane, a po wysłaniu potwierdzenia otrzymałem kolejną pisankę poziomu trzeciego. Dodatkowo korzystając z tego, że była praktycznie godzina dziewiętnasta, to ponownie postanowiłem pójść na wielkanocną strefę i spróbować szczęścia w zabiciu wściekłego zająca. Niestety ponownie mi się to nie udało, a wszystko skończyło się na tym, że byłem na dokładnie trzecim miejscu w zadanych obrażeniach. Dalsze godziny mojej gry nie wyglądały absolutnie ciekawie, bo po prostu starałem się w pełni wykorzystać pozostały mi czas, biegając po strefie i farmiąc pisanki. Tak też spędziłem jedne z ostatnich godzin eventu, a w tym momencie zbliżamy się do podsumowania mojego kilkudniowego wyzwania i odpowiedzi na główne pytanie. Czy uda mi się wydropić wszystkie itemy eventowe? No ja tutaj mam tutaj weku, proszę bardzo, pięknie, siedem pisanek poziomu trzeciego. Jeszcze sobie muszę ogarnąć shulkera, żeby sobie tutaj wszystko pięknie, ładnie ułożyć, sobie podsumować, no ale co no. No co, no zobaczymy. Te pisanki są ogólnie, jedna pisanka to jest około sześćdziesiąt koła, tak plus minus, nie? Czyli w tych pisankach, tak aktualnie jakbym chciał wy-, wystawiać na rynek, tak pojedynczo, no to jest jakieś, no co by nie mówić, jakieś trzysta pięćdziesiąt tysięcy, nie? No to <laughs> całkiem dużo, nie? Jak dla mnie. Dla kogoś może to nie jest dużo, a dla mnie to jest całkiem sporo. Dobra, szczerze, ja nie przedłużam, no po prostu co ma być, to będzie. Dobra, mam shulkera, tutaj w tym shulkerze będzie wszystko po prostu, co mi z tego dropnie. No to naprawdę nie ma sensu przedłużać, nie? Lecimy z pierwszą pisanką. I jest to obrażenia krytyczne. Okej. Pierwsza pisanka, obrażenia krytyczne. No dobra, spoko. Odłożę sobie tutaj. Powiem tak, no. Liczę na przynajmniej, przynajmniej jeden, dwa itemy eventowe, nie? No inaczej tego serio nie widzę, nie? Dobra, no to kolejna pisanka. Sina wściekłego zająca. Okej. To jest drogie, to kosztuje bodajże z czterdzieści tysięcy na tą chwilę. Jest to przedmiot eventowy, jest to to, co chciałem, jest to jedno, co chciałem. Jeszcze dwa przedmioty eventowe zostały, no. Kiedy jak nie teraz, nie? Kiedy jak nie teraz? O Jezu. <laughs> O Jezu. No co? Pisklak na trzydzieści dni. Co mogę powiedzieć? Nie jest to dobry drop, no. Że naprawdę, szczerze, no, no musi coś wydropić teraz, nie? Albo elytra.
Unik. Ej, dobra, szczerze, wiecie co? Zacząłem się, zacząłem się lekko stresować, bo tutaj nie leci dobrze, nie? <laughs> Nie leci absolutnie dobrze. Je- jest słabo, co najmniej słabo, naprawdę. Mam trzy pisanki, dosłownie trzy szanse na coś eventowego, no. Serio. Musi coś, jak nie teraz, to kiedy, nie? Anarchiczny miecz. Ja pierdzielę. Oj, chyba będzie, chyba będzie słabo. Chyba będzie słabo. No naprawdę, no drop nie oddaje, nie? Drop nie oddaje jak na razie, serio. Kolejny anarchiczny miecz, nie, dobra. Dobra, nie. <laughs> Ej, nie. Jest naprawdę mega słaby drop. Nie wiem szczerze, czy ktoś jeszcze miał, ale naprawdę mega słaby drop. Jestem mega w plecy, nie? Naprawdę jestem mega w plecy. Dobra, jedna pisanka. Wszystko albo nic, nie? Jedna elytra albo jeden króliczy miecz i to załatwi absolutnie wszystko, nie? Tylko mam wrażenie, że to może nie wyjść, ale dobra, no. Ja pierdzielę. Kolejne obrażenia krytyczne. I co mogę powiedzieć, no? Z itemów eventowych udało się tylko silnie wściekłego zająca. No ja tutaj mogę sobie odłożyć nawet. Tak to wygląda. Tak się prezentuje drop z siedmiu pisanek. No tak, wszystkie moje starania i plany poszły na marne. Ale czy zupełnie? Przecież teoretycznie same książki obrażeń krytycznych są trochę warte, tak samo jak ślina wściekłego zająca. To nie jest pewne, ale pewne jest natomiast to, że nie udało mi się zdobyć przynajmniej dwóch nowych itemów eventowych. Oznacza to mniej więcej tyle, że teraz to właśnie wy decydujecie co o tym, co będę musiał zrobić w ramach kary. Może być to jakieś ciężkie wyzwanie lub po prostu na przykład danie jakiemuś losowemu graczowi ze spawna anarchicznego seta. Cokolwiek. Dodatkowo, tak jak miało to miejsce poprzednio pod tym odcinkiem, losuję dla was anarchiczne klucze, aby wziąć w takim losowaniu udział, wystarczy zostawić lajka, suba i komentarz z nickiem. Polecam również obczaić Discorda z moim teksturpakiem, bo tam właśnie będą wyniki i widzimy się już niebawem.